Mam trzydzieści osiem lat. Jeszcze miesiąc temu byłam żoną w szczęśliwym, jak mi się wydawało, małżeństwie. Byliśmy razem osiem lat. Myślałam, że mój mąż to najlepszy człowiek, jakiego mogłam spotkać. Ale wszystko runęło w jednej chwili. Wszystko zaczęło się od tego, że moja przyjaciółka, która pracuje razem z moim mężem w szpitalu, podeszła do mnie któregoś dnia i powiedziała coś, co sprawiło, że serce mi zamarło. Zaczęła ostrożnie, bo nie chciała robić problemów, ale powiedziała, że jego relacja z jedną z koleżanek z pracy wygląda dziwnie, że widzi flirt, że ich zachowanie nie jest normalne. Na początku nie chciałam w to wierzyć, ale prawda okazała się gorsza niż myślałam. On nie tylko flirtował. Mój mąż miał romans, wybuchła kłótnia. Nie potrafiłam zrozumieć, jak to możliwe, że człowiek, którego kochałam, mężczyzna, który przez tyle lat był dla mnie opoką, tak po prostu mnie zdradził. A on wtedy powiedział coś, co złamało mnie jeszcze bardziej. Powiedział, że jestem za stara, żeby kiedykolwiek znaleźć miłość, że mężczyźni interesują się tylko młodymi, pięknymi kobietami, że dlatego mnie zdradził, bo ja w wieku trzydziestu ośmiu lat nie jestem już atrakcyjna ani warta czegokolwiek. Od tamtego dnia nie mogę się pozbierać. Słowa, które usłyszałam od własnego męża, powtarzają mi się w głowie jak echo. Mam wrażenie, że cały mój świat się zawalił. Myślałam, że jestem w dobrym związku. Myślałam, że jestem kochana. A teraz zostałam sama, z przekonaniem, że już nigdy nie znajdę nikogo. Ale czy to naprawdę prawda? Przecież dbam o siebie. Ćwiczę, zdrowo się odżywiam, jestem energiczną i radosną kobietą. Nie mamy dzieci, więc mam jeszcze całe życie przed sobą. A jednak jego słowa sprawiły, że czuję się, jakbym była nikim. Nigdy wcześniej mnie nie zranił. Nigdy nie mówił takich rzeczy. Zastanawiam się, czy przez te osiem lat naprawdę był tym czułym, dobrym człowiekiem, którego znałam. Czy przez cały czas żyłam w iluzji. Teraz stoimy przed rozwodem. Nie mam już odwrotu, ale pytanie, które mnie dręczy, to czy moje życie się skończyło? Czy naprawdę jestem już za stara, by ktoś mógł mnie pokochać? I pytam was, czy wiek naprawdę przekreśla szansę na miłość? Czy kobieta po trzydziestce, nawet jeśli została zdradzona, ma jeszcze prawo wierzyć, że znajdzie szczęście? Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Potrzebuję waszych słów, bo jego słowa wciąż dźwięczą mi w głowie i niszczą moje poczucie własnej wartości.